Dzień doberek, ziomeczki i ziomale. Słuchajcie, dzisiaj jest ten dzień, kiedy opuszczamy Bali i lecimy dalej. Jest nasz kierowca już na dole, czeka na recepcji, także schodzimy, płacimy rachunek, pakujemy się do samochodu i jedziemy. Ale zanim opuścimy jeszcze tą wyspę, to musimy odwiedzić jakieś miejsce. Nie ma takiej możliwości, żebyśmy jeszcze czegoś dzisiaj nie obejrzeli, ponieważ nasz lot jest o godzinie dopiero 7 wieczorem, także mamy trochę czasu, żeby jeszcze gdzieś zajechać, żeby PolishmanTravel wsadził swojego nosa i może gdzieś poleciał ostatni raz na Bali dronem. Także ziomeczki, zapraszam serdecznie na odcinek, miłego oglądania. Hi, how are you? To jest właśnie nasz ziomek, który nas zawiezie na miejsce. Ja tutaj zrzucę torby i trzeba zapłacić rachunek. Pan da mi rachunek i powie, ile to milionów musimy dzisiaj zapłacić. A więc ziomeczki, rachunek wynosi 3 129 570 i to w przybliżeniu gdzieś będzie jakieś 800 zł, coś koło tego, może lekko ponad 800 zł, ale to tylko za usługi hotelowe. Sam hotel, już chyba mówiłem wcześniej, ile kosztował. Czym dzisiaj jedziemy? Jedziemy Suzuki jakimś Ertiga GX. Także wybieramy się, nie mam pojęcia, dokąd najpierw jedziemy. Wydaje mi się, że jedziemy najpierw na jakiś wodospad. Jak dzisiaj pan ma na imię? A pan będzie miał na imię Grzesiu. To jedziemy, Grzesiu. To już wszystko ustalone i jedziemy na wodospad, który się nazywa Tegenungan Waterfall. Jest on po drodze na lotnisko do Denpasar. Jesteśmy na miejscu i oczywiście wszędzie bazary, można sobie coś zakupić. Wjazd tu kosztował 20 tysięcy rupii na osobę. Pytałem się ziomeczka, jak daleko jest z tego głównego parkingu do wodospadu i się okazuje, że jakieś takie 15 minut z buta się tam idzie. A tu jest jakaś restauracja niby, ale nie wygląda, żeby to by było czynne. To którędy to się idzie? Tędy? No to pójdziemy tędy, bo oczywiście trzeba przejść przez wszystkie sklepy. Sprzedawcy muszą pokusić, żeby coś tam turysta sobie zakupił, nie? Ale wiadomo, wszędzie to samo sprzedają. Jak to bywa na takich bazarach. I z daleka już widzę duriana śmierdzącego. Nie, dziękuję. <laughs> O, kukurydzę mają i wczoraj właśnie jadłem kukurydzę, taką ostatnią już wciągnąłem tutaj stąd. No, thank you. <laughs> A i tutaj sprawdzają bilety, trzeba oddać. Jest kontrola. Proszę. Natalia ma wszystko, bilety, a ja tylko chodzę i patrzę. Pani nam dała stempel taki mam, jak na dyskotekę gdzieś bym się wybierał. Może tu jest jakaś dyskoteka? Czy pani wie, czy tu jest jakaś dyskoteka? Pani nie wie. <laughs> A jest i wodospad, zobaczcie sobie. To można sobie zejść nawet tam na dół, bo tam trzeba się udać. I to jest tutaj właśnie ten. No sfilmujemy go z powietrza. Mam nadzieję, że nikt się tutaj nie przychrzani do tego. A, tam jakimś basem zalatuje z dołu. Jest basen i można się pochillować, można posiedzieć. No, grubo. To idziemy na dół. W dół do wodospadu wiodą takie schody. No i oczywiście są też miejscówki, żeby sobie porobić fotki gdzieś na Instagrama. Pani tutaj już siedzi w koszyku, jak jakieś ptaszysko, czy ma jajka pod sobą. Nie ma tu pani jajka, tu są z boku. Jest i wodospad, proszę państwa. Naprzeciwko wodospadu, tutaj właśnie na górze, mieści się restauracja z basenem. Tam też może za chwilę zaglądniemy, ale najpierw uruchamiamy latającego przyjaciela. Oczywiście ostatni raz na Bali zostanie tutaj załączony i pokaże nam wszystko z powietrza. Do roboty!
Mam nadzieję, że wideo się podobało z drona. Schodzimy teraz niżej do samego wodospadu, a tu jest znak Good Vibes, pozytywna, dobra wibracja. Idziemy tędy, żeby wam to pokazać z bliższa. Dużo ludzi jest tutaj wokoło. Nie chcę podchodzić aż tak blisko jak ostatnio, jak byliśmy w dżungli przy wodospadzie, a to z tego względu, że będę znowu cały mokry. A nie chcę być cały mokry. Teoretycznie mógłbym się przebrać, ale ubranie mam na samym dnie plecaka. Nie chce mi się tego wszystkiego wypakowywać i ponownie grzebać w tym wszystkim i pakować z powrotem, nie? A tu ludzie się też kąpią. Trzeba uważać, bo prąd porwie. Tak. Ale tu mają znaków narypane. Zobaczcie. Pięknie. O, Natalia idzie chyba moczyć nogi. Tak. Ostatni jakiś rytuał tutaj będzie odbywać. Namoczenia stóp. O, pani próbuje. Pani tutaj jest dzielna. Pani próbuje przejść tym mostkiem. Czy się uda? No to młodsza pani to jak kozica górska przeszła. A ta pani w tej sukni przejdzie czy nie przejdzie? Czy ona czeka na innych? Proszę bardzo, widzowie czekają. Przechodzić. Nie no, ładny, fajny wodospad. Podoba mi się to miejsce. I tam jest taka bariera, żeby nie podchodzić za blisko, bo wciągnie pod wodospad i już nie wypuści. Ten most wiszący, no teoretycznie wiszący, zrobił na mnie największe wrażenie tutaj właśnie. Może większe wrażenie nawet niż sam wodospad, a to z tego względu, że on jest bardzo, ale to bardzo wysoko. Nie wiem, jak się tam dostać, trzeba by było gdzieś zapierdzielać naokoło. Nie wiem, ile mamy jeszcze czasu, zobaczymy, czy to by było da radę zrobić się, przejść tym mostem. No chciałbym spróbować w każdym razie coś takiego zrobić, jak już tutaj jesteśmy. Idziesz tym bambusowym mostem, kochana? Idziesz. To zapraszamy, dołącz tam do załogi, pani daje radę, za rękę ją ciągną. A mi dają tylko same graty, żebym trzymał. Zawieszak dzisiaj robię.
A tu telefon na zdjęcie.
Aha, no to super. Zaraz ci zrobię jakieś zdjęcie.
No, jest korek się zrobił. Dam wam dwa kije i będzie jak w Robin Hoodzie, będziecie walczyć na mostku. Tak, o myto. Nie ma myta, nie ma koryta, nie ma koryta, nie ma myta, czy jak to było? <laughs> Faceci w rajduzach. No da radę. Patrzcie, jak przełazi. Pięknie, jeszcze dwa kroki. A co to pod spodem jest? Worek gipsu czy cementu? Bardziej cement bym powiedział, 40 kilo wór. Dała radę. Zuch dziewczyna. To idziemy, przeprawiamy się na drugą stronę, schodami do góry i na most. Na most jak Indiana Jones. Kochani, w złą stronę poszliśmy, bo tutaj nie wchodzi się na most. Jest jeszcze jedno takie miejsce, gdzie należy kupić bilet. I te schody wiodą tam na górę. I jest widok na wodospad taki bliższy, co jest kompletnie bez sensu, bo to jest bilet w bilecie. Także dziękujemy bardzo i spieprzamy. Nie chciało nam się zachodzić tam do restauracji i na basen, bo bardziej nas skusił świeży kokos w lokalnej knajpie. Bo jesteśmy tak spoceni, jest tak gorąco. Masakra. Szukamy drogi na ten most. Na razie nie możemy jej znaleźć, to będziemy tutaj się chillować z kokosem chwilę. Podjąłem decyzję, że nie szukamy dalej tego mostu, bo tu trzeba się gdzieś nakręcić, naszukać i jeszcze później jakieś kolejne bilety, przeprawy. Dość tego, pakujemy się do samochodu i jedziemy stąd. Jestem cały przemoczony. Gorąco, duszno, wilgotno. Nie ma co tu dłużej siedzieć, a tam na górę trzeba iść. I trzeba spadać w stronę lotniska. Ujęcia z drona mostu są i to piękne, także wystarczy. Jaki stary Volkswagen tu się trafił na parkingu. Jaka maszyna. Zobaczcie sobie. Jeszcze pan ma taki subwoofer. Beautiful. Wow. What year?
76.
76 rocznik, moi drodzy, tego VW-a. Bardzo ładny. A tu jest i taki drugi, niebieski, dokładnie taki sam, też 76 rocznik na to właśnie wygląda. I mamy trzeciego jeszcze tutaj VW-a w takim oto kolorze. Też fajnie się prezentuje. Nie ma niestety nawigacji, radia w środku. Czysta mechanika, panie. Kolejna destynacja, jedziemy do Sanur, takiej miejscowości nadmorskiej. To jest też po drodze na lotnisko i zrobimy tam parę ujęć. Jeżeli jest jakaś fajna plaża, fajna miejscówka, to wam to pokażemy wszystko.
Następna destynacja, miasto Sanur. Wybieramy się tam, żeby zobaczyć jakąś plażę, która tam jest i ponoć jest bardzo ładnie, nasz kierowca tak mówi. Także stwierdziliśmy, zawieź nas tam, pojedziemy tam zobaczyć i uruchomimy drona. Jeżeli jest fajnie, fajna plaża, będzie to pięknie wyglądało z powietrza. To jadziem. To na miejscu. Miejscówka nazywa się Pantai Sanur. Plaża lokalna. No, czysta taka super to nie jest, ale nie jest źle. Naprawdę wam powiem, nie jest źle. Dużo sklepów, restauracyjek w okolicy. Pan jakiś tu chodzi, coś sprzedaje, widzę, jakiś jacht w oddali zarówno się tam wysunął. I Natalia podeszła jak zawsze na brzeg morza zobaczyć. Dzisiejszy dzień nie jest taki fajny jak poprzednie dwa. No niebo jest takie zachmurzone. Nie ma takiej przejrzystości powietrza, jaka była właśnie kilka dni temu, przez ostatnich kilka dni, nie? Idziemy zobaczyć gdzieś, może w tamtą stronę się przejdziemy kawałek. Ale dla miejscowych na pewno tu jest fajnie, bo mogą sobie odpocząć tak na co dzień, przyjść na plażę i się wychillować. Zobaczcie, nawet się kąpią tutaj. Jakoś dzień na pewno przyjemnie tu spędzają. Patrzcie na to, Natalia znalazła hajs na plaży. 500 indonezyjskich rupii. Pieniądze na ulicy nie leżą, bo leżą na plaży. Patrzcie, jakaś impreza tu się dzieje, chłopaki siedzą i sobie piwkują. Hello, party? <laughs> Party? <laughs> Oh man.
Sudah habis.
<laughs> What is this?
Finish. Iya. Bir. Sudah finish.
This one.
Anggur merah.
Anggur Melala. Wine? Wine?
Iya.
A, to mają coś takiego jak wino tutaj, Angur Merala.
Good.
Ile to ma koni?
Iya.
How strong?
Strong.
A, mocne mówią.
The smell strong.
Mister. Ayo. Oh iya.
Good, thank you.
Thank you. Ziomuś tu ze mną sobie zrobił fotę. <laughs> Ziomeczki tam sobie imprezują, dobrze się bawią. <laughs> Dzięki. A tutaj moja piękna dziewczyna wypoczywa, zażywa kąpieli słonecznej i wdycha sobie pozytywną energię, wciąga z morza.
No takie dni są naprawdę warte, żeby je sobie spędzać w taki sposób, w jaki chcemy. Cieszyć się tym światem w ogóle, podróżować, oglądać go jaki jest, bo tak naprawdę nie wiadomo, ile mamy czasu na tym świecie i należy z tego wszystkiego korzystać w jak najlepszy sposób tylko potrafimy. Jedziemy zajrzeć jeszcze w jedną miejscówkę. O, tu się grill pali i jest ofiara nawet złożona. A jedziemy zobaczyć, bo chciałem drona jeszcze wyciągnąć i coś pokręcić, pofilmować. A ta plaża nie była jakaś taka najlepsiejsza, taka super, żeby fajne ujęcia były z powietrza. No i wymyśliliśmy, że na mapie jeszcze jest jedno takie miejsce, które może być lepsze niż to tutaj. Dlatego tam się właśnie wybieramy. To idziemy do samochodu i w drogę. Zgłodniliśmy trochę, to zajechaliśmy sobie do fajnej miejscóweczki, hotel Holiday Inn. Trzeba jakiś dobry lunch wciągnąć, zanim nastąpi dalsza część tutaj naszej podróży. Coś zamawiamy i jemy, bom głodny, a jak Polak głodny, to zły. No i dojechał nasz lunch, konkretny burger. Przed lotem trzeba coś grubego wrzucić, żeby trzymało długo. A Natalia ma ryż i warzywne żółte curry. Smacznego. Myślę, że też jak oglądacie ten odcinek, to spożywacie coś dobrego, coś takiego fajnego. Także życzymy Wam również smacznego. Przyszliśmy właśnie na tą końcową część plaży Sanur, na której byliśmy wcześniej. No i nie wygląda to jakoś tak znacznie lepiej niż ta poprzednia. O, zobaczcie, samolot akurat leci, podchodzi do lądowania czy startuje? Właśnie ciekawe. Lotnisko jest w tamtą stronę, to podejrzewam, że będzie lądował. Ciekawe, czy tutaj można drona uruchomić, ale tak się zastanawiam, no przy tej pogodzie, czy jest w ogóle co tutaj pokazać tak naprawdę z powietrza, nie? Wydaje mi się, że nie, że tak słabo jest, jak patrzę na tą plażę, to nie wygląda to jakoś tak super. Co myślisz? Widzicie, Natalia kiwa głową, mówi, że
Też mi się tak średnio to widzi.
No mi też się średnio to widzi. Ja nie wiem, była taka kobieta, która nam polecała tutaj to Sanur z całego serca, mówi pięknie tu jest i tak dalej. No ale byliśmy w 1000 razy lepszych miejscach niż to. Jeszcze podejdę tutaj, żeby zobaczyć, czy widać może lepiej jakoś wybrzeże, ale nie wydaje mi się.
No tak jest jakoś tutaj śmieciowo trochę brudno, nie? Ewentualnie tutaj ta część jeszcze jakoś wygląda po lewej. Ale żeby było to jakieś takie mega specjalne, no to naprawdę nie jest. Parę łódek stoi zaparkowanych. To słuchajcie, powiem wam tak. Już jedźcie sobie lepiej na Gili Air. I to nieważne na którą, na jedną z trzech. I na tym może zakończymy ten temat tutaj właśnie plaży Sanur. No bo personalnie, osobiście, no nie podoba mi się. A jednak nie zakończymy, bo zobaczyłem, że jakiś załadunek tutaj trwa. Załadunek czego? A, chyba panowie byli na jakimś nurkowaniu gdzieś. Z jakiejś większej łodzi dostarczają tutaj butle. I paliwo, coś tutaj się będzie działo. Może to jakiś przemyt jest. W ogóle przy tej plaży właśnie mieszczą się dobre hotele. No przed chwilą byliśmy w Holiday Inn, jest jeszcze Intercontinental. Ale naprawdę płacąc za taki hotel i jak miałbym taką plażę tutaj, to myślę, że nie byłbym zadowolony, nie? Dobra, lecimy dalej. Pakujemy się i spadamy, lecimy na lotnisko, bo czas nagli. Lotnisko Bali, dotarliśmy już na miejsce i stąd, z tego miejsca będziemy się żegnać. Widzimy się w Polsce. Zapraszam gorąco do oglądania kanału PolishmanTravel. Wszystkiego dobrego, my się pakujemy, przechodzimy przez odprawy i zrelaksujemy się czekając na lot, bo to będzie bardzo długa podróż, około 24 godziny zajmie nam, żeby dotrzeć do kraju, żeby dotrzeć do Polski. To wszystkiego dobrego jeszcze raz i na razie, trzymajcie się. Ciao!